Sponsorem programu jest LINK4. Ubezpieczenia auta, domu i podróży.
Nad morzem, w górach czy nad jeziorem. Wakacje to czas na relaks i odpoczynek. Ale zanim wybierzemy się na urlop, warto wiedzieć, jak zadbać o zdrowie, mienie czy auto. O czym pomyśleć przed wyjazdem, aby czuć się bezpiecznie i pewnie. Jednym z ulubionych miejsc wypoczynku Polaków są góry. Nie tylko amatorzy pięknych widoków, ale również aktywni znajdą tam coś dla siebie. Jeśli zamierzamy spędzać wakacje chodząc po górskich szlakach, musimy poznać kilka zasad, które pozwolą nam zachować bezpieczeństwo. GOPR radzi: przygotuj się fizycznie przed wyjściem w góry. Zasięgnij informacji o szlakach i dostosuj je do swoich możliwości. Przed wyjściem sprawdź warunki pogodowe. Jeśli to możliwe, nie wychodź samotnie w góry. Miej zawsze ze sobą plecak, odpowiednie ubranie, właściwe obuwie, podręczną apteczkę, prowiant, mapę i kompas, latarkę, telefon komórkowy z naładowaną baterią. Statystyki mówią same za siebie. Podczas wakacji jesteśmy bardziej narażeni na wypadki. Sprzyja piękna pogoda, zwiększona aktywność. Podczas letnich upałów chętnie chłodzimy się w akwenach wodnych. Szok termiczny, skoki do wody, kąpiele w niebezpiecznych miejscach czy nadużywanie alkoholu to główne przyczyny tragicznych wypadków nad wodą. Jak ustrzec się, aby nie doszło do tragedii na kąpieliskach?
Dochodzi do różnych sytuacji. Najczęściej to polega na tym, że ludzie przyjeżdżają gdzieś dla nieznanego sobie miejsca i podejmują takie racjonalne, nieracjonalne, spontaniczne decyzje. I wtedy często dochodzi do wypadków. Oczywiście tutaj wśród tych autochtonów na danym terenie, czyli gdzieś tam na Pojezierzu czy nad morzem, też się te wypadki zdarzają, ale zdecydowanie mniej. Najczęściej są to turyści odwiedzający. Czasami dochodzi do takiej sytuacji, że młodzi ludzie podejmują jakiś zakład, chcą przepłynąć pod wodą jakąś odległość. Tu już mówię o takich bardziej ekstremalnych sytuacjach. Ktoś skoczy do wody w niezbadanym miejscu, jest za mała głębokość, leżą obiekty na dnie, uderzy głową. Problemy związane z alkoholem. Alkohol nie daje dobrego poczucia równowagi, człowiek nie podejmuje racjonalnych decyzji, popełnia kolejne po sobie błędy. Nie ma takiej dobrej oceny sytuacji. To są też bardzo ważne sprawy. Jeżeli jesteśmy pod wpływem alkoholu, to wtedy absolutnie nie pływamy. Jeżeli jesteśmy po obfitym posiłku, no to też to 40 minut czasu dobrze było, żeby poczekać, bo wtedy żołądek skupia się na trawieniu. To też są jakby ważne kwestie. Skaczemy do wody, ja nie mówię, że nie. Tam, gdzie jest odpowiednia głębokość, czyste dno, wtedy możemy skakać. No i najczęstszą przyczyną utonięcia w Polsce jest wstrząs termiczny, zwany potocznie szokiem termicznym.
Kiedy to rozgrzana osoba na słońcu w sposób nagły zmienia to środowisko, rozgrzana wskakuje do wody, no i wtedy naczynia krwionośne się skurczają, pompa po lewej stronie jest, czyli serce w tak krótkim czasie przepompować takiej dużej ilości krwi, serce się zatrzymujemy, wtedy opadamy na dno. Jeżeli ktoś jest obok nas, wysportowany, przygotowany, wtedy można nas podjąć z dna, oczywiście w sposób właściwy udzielić pomocy, ale najlepiej, kiedy wchodzimy do wody, stopniowo, powoli.
Sezon wakacyjny w pełni. Ważne, abyśmy z naszych podróży wrócili zdrowi i cali. A z pewnością pomocne w tym będzie ubezpieczenie zdrowotne. Wybierając się za granicę, warto wyrobić wcześniej w oddziale Narodowego Funduszu Zdrowia Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego, tak zwany EKUZ. Ale czy karta EKUZ wystarczy? Jaką pomoc ona zapewnia i kiedy warto wykupić dodatkowe ubezpieczenie turystyczne?
O opiece zdrowotnej warto pamiętać. W kraju mamy ją zapewnioną dzięki opłaconym co miesiąc składkom. Wyjeżdżając za granicę powinniśmy pamiętać o wyrobieniu EKUZ, czyli Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego. Za darmo i od ręki wystawi ją każda placówka Narodowego Funduszu Zdrowia. Dzięki EKUZ będziemy mogli skorzystać z podobnych praw jak obywatele kraju, do którego się wybieramy. Problem w tym, że w niektórych przypadkach takie ubezpieczenie może nie wystarczyć, kiedy na przykład w trakcie urlopu w Gruzji złamiemy nogę. W portfelu mamy co prawda kartę EKUZ, ale szybko uświadamiamy sobie, że obowiązuje ona jedynie na terenie Unii Europejskiej i państw EFTA, czyli Norwegii, Szwajcarii, Islandii oraz Liechtensteinu. Inny przykład. Kontuzję łapiemy na Słowacji. Z EKUZ możemy liczyć na hospitalizację, ale już nie na zwiezienie ze stoku. Usługi ratownictwa w tym kraju są płatne. Zanim więc dojdzie do komplikacji, warto rozejrzeć się za dodatkowym ubezpieczeniem. Dzięki ubezpieczeniu podróżnemu w razie choroby lub nieszczęśliwego wypadku ubezpieczyciel zorganizuje i pokryje koszty leczenia, hospitalizacji i operacji, ale też wydatków, które poniesiemy w związku z wizytą np. u dentysty. Koszty leczenia to jedno. Warto też jednak zwrócić uwagę na zakres świadczeń assistance, będących ich integralną częścią ubezpieczenia. Obejmują one np. transport do następnego etapu podróży w razie zakończenia naszej hospitalizacji związanej z nieszczęśliwym wypadkiem. Ale na tym nie koniec. Jeżeli ulegniemy wypadkowi, ubezpieczyciel sprowadzi na miejsce wskazaną przez nas osobę, zakwateruje ją w hotelu nieopodal naszego szpitala i opłaci koszty jej pobytu nawet do 5 dni. Może też zapewnić opiekę nad dziećmi, a w razie potrzeby odstawić je do domu, wynająć zastępczego kierowcę, zatroszczyć się o towarzyszące podczas podróży zwierzę, zaś w skrajnych przypadkach zadbać o transport zwłok. Za granicą do długiej listy korzyści wynikających z assistance dochodzą choćby te związane ze zwrotem kosztów poszukiwania i ratownictwa przez wyspecjalizowane jednostki wodne i górskie. Ubezpieczyciel zapewnia też np. ewakuację w razie epidemii, wojny, ataku terrorystycznego, pomoc prawną czy opiekę tłumacza, jeżeli klient popadł w kłopoty skutkujące odpowiedzialnością cywilną. W nagłych sytuacjach ubezpieczenie można przedłużyć o 48 godzin. Wystarczy zatelefonować do centrum alarmowego.
Takie rozwiązanie może przydać się na przykład wówczas, gdy wylot naszego samolotu został opóźniony na skutek załamania pogody. Co ważne, w LINK4 ubezpieczony nie ponosi w związku z tym dodatkowych kosztów.
Wakacje to nie tylko czas odpoczynku, to także czas na aktywność. Ale zapominamy o tym, że podczas uprawiania sportów ekstremalnych czy niewłaściwego zachowania możemy wyrządzić krzywdę innym. Czy od takich zdarzeń też możemy się ubezpieczyć?
Należy też pamiętać, że nasze wakacyjne kłopoty mogą wynikać nie tylko z uszczerbku na zdrowiu, choroby, ale też ze szkodą, którą nieświadomie wyrządzimy innym. I dlatego warto pamiętać o ubezpieczeniu odpowiedzialności cywilnej w życiu prywatnym. Mając OC, zabezpieczymy się przed ponoszeniem kosztów wynikających choćby z uszkodzenia cudzego sprzętu sportowego.
Ponad 30 tysięcy rocznie. Właśnie do takiej liczby wypadków oraz kolizji drogowych dochodzi na polskich drogach. Dobrze wiedzieć, jak zachować się, będąc świadkiem bądź uczestnikiem przykrego zdarzenia drogowego. Oceń stan poszkodowanych. Powiadom służby ratownicze oraz policję. Zabezpiecz miejsce zdarzenia. Udziel pomocy poszkodowanym. Zbierz informacje dotyczące uczestników wypadku, ich polis ubezpieczeniowych, dokumentów rejestracyjnych. Zabezpiecz ślady wypadku przed zniszczeniem i zaczekaj na policję. Zrób zdjęcia miejsca zdarzenia. Powiadom ubezpieczyciela i wezwij assistance. Centrum alarmowe weźmie na siebie organizację np. wizyty u lekarza i pokryje koszty z nią związane.
Sponsorem programu był LINK4. Ubezpieczenia auta, domu i podróży.